Idę nam zrobić jeszcze jedno do przetapiania, bo to będzie trwało milion, jak będziemy na jednym przetapiać.
Banany!
Campfire i tin ore. Ojej, braknie nam. Nara, babcia.
Znalazłam plantację bananów, tak. A mogę wziąć ziarno bananu?
Zbieraj, może będziemy mieć jakiegoś niewolnika i go tam wiesz.
Chciałabym ziarno bananów. Nie musiałabym biegać.
Hej, Mr. Taliman, tali mi banana. <laughs>
Za każdym razem, jak mówię banana, mam w głowie tę piosenkę.
Tak. Daylight come, we wanna go home.
O nie, zabiłam indyka, bo się okazało, że siekiera robi mu kuku.
Jedzonko będzie pyszne.
Mamy drumsticki. Nom, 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 ale bym opierdzieliła. I jadła.
Om nom nom nom. Pamiętaj, że wczoraj się uzbierały donejciki, idziemy na żeberka.
Idziemy.
Idziemy na żeberka.
Jak się uzbierało, to idziemy.
Ale pójdziemy na te tańsze, bo będzie więcej.
Dobrze.
<laughs>
Tak. Brzmisz jak ja, podoba mi się.
O.
W końcu rozumiesz, jak to działa.
Ale nie, bo chodzi o to, że wiesz, te tańsze mogą być równie smaczne, a są tańsze, będzie można zjeść więcej.
Tak. Tak.
Kiedy oszczędzasz na jedzonku nawet.
Witaj w moim świecie. Dzisiaj jadłam zepsuty obiad, bo mi się zepsuł w czasie podgrzewania.
O nie! Ej, to ja dzisiaj jadłam pięciodniowy rosół, tylko że sobie z niego pomidorową zrobiłam.
A ja pięciodniowe mięsko.
No i super! Będzie, słuchaj, naturalne oczyszczanie organizmu.
Połowa poszła do kosza, a potem ja do łazienki.
O nie!
O nie, zepsuła mi się siekiera. Ja chciałam Gurgula zabić.
Ja muszę 5 tina uzbierać na jedną sztabkę. Na jedną wisielcowa, jedną!
Jakie zdzierstwo. Co to ma być?
Ja w życiu nie wyjdę, kurde, z tej kopalni.
Idę do ciebie pomóc ci.
Idę się położyć. Moje życie nie ma sensu.
Myślałam, że zabić. <laughs>
Muszę ze starą pogadać. O nie. Super szybko nie wraca ta energia tutaj. Jak się tak leży.
Hej, krwawy kocie.
Siema, krwawy kocie, dobrze cię widzieć.
Te łóżko nie działa, tak. Jestem zawiedziona, nie da się odpocząć w łóżku.
No nie?
Nadciągam.
Czekaj, może mam jakieś jedzenie jeszcze do usmażenia. Próbuję owoce usmażyć. Może coś dadzą, poczekaj.
Dadzą, dają, banany dają dużo energii, a ja mam banany. Chodź, dam ci banana.
Ja mam limonkę.
Banan daje więcej smażony, tylko musisz sobie podpiec.
Daj banana.
Jakie piece wyglądają jak jakieś takie duże bambosze.
Prawda? Ale to akurat to jest zrobione poprawnie. Pamiętaj, że analizowałam wygląd pieca.
Wiem, pamiętam. Pamiętam tą siatkę dopracowywaną, a potem Młotka, mamy tylko 6 dni, przyspiesz.
Nie mogę, bo piec musi być naturalny i piękny. O, patrz, możemy dwa na raz? Nie.
Nie wiem, bo jeszcze nie sięgłam banana. Mam 6 banana.
Banana ma.
Tu, tu, ru, ru. Banana.
Banana ma.
Tu, tu, ru, tu. Jej, Mary skończyła robić czystkę. Cudownie.
Cudownie. Mary, podeślij plik. <laughs> Nie, no ja tam muszę po swojemu.
Weź banana z ziemi. Da ci więcej energii.
Dziękuję. Idę kopać or.
Czy są twoje, czy są moje?
Baw się dobrze, idę ze starą pogadać, że zrobiłam sztabkę.
Jeszcze jedną możesz wziąć banana. Chodź.
Wiesz tam, ja mam! Gadam z Idą. Well done, Młoteczka! Udowodniłaś, że jesteś tutaj super.
To piecze banany nad ogniskiem. I ja. Nie oceniaj, dobrze? <laughs> Działa?
Więcej cukrów prostych. O, chcą, żebym postawiła gościowi prawdziwy sklep. Lepiej to niż namiot.
Tyle, żebyś mu postawiła.
No właśnie, wolę sklep mu postawić niż namiot. Nauczyłam je w gwoździe i w kraty.
Przyszłam się sprzedać.
Chyba muszę zerknąć, co mi tam kazała zrobić, bo nie czytałam, co do mnie mówi.
Znalazłam zębatkę.
A mogę nam kuchenkę zrobić?
Czemu? Rób.
Nie mogę. Jednak. Jestem w to za słaba.
Mogę nam zrobić kuchenkę. Jednak nie mogę.
Nie umiem za dużo rzeczy. Zrób kilka przyjemności Johnowi.
Blady lisek.
Favors. Oczywiście, że chodzi o przysługi, ale favors, przyjemności.
Blady lisek mnie napisał. Wisielcowa, spoko, kochamy cię taką, jaką jesteś.
O!
<laughs> Już ci oddaję Johna, czekaj.
A sego bierz.
Wiesz co, ja tak patrzę na to jego cieniowanie i ten model jego to tak wygląda, jakby był kiepsko stopologiowany, wiesz?
Bo on nie ma kwadratów, on ma prostokąty. Tak mu się śmiesznie światło rozkłada.
No nie?
Potrzebujesz siekiery, czy mogę kupić?
Kup se co chcesz.
A, ale rozmawiać z nim to nie mogę.
Chcę pogadać.
Topologiowany, czyli jego model 3D jest zrobiony niechlujnie.
O. Och, Młoteczka! Masz mining license. Oczywiście, że mam. Potrzebujesz dwa copper bary. Mam. I will do it. Jak mu dam dwa kopry,
To on ci da? <laughs>
to on się wprowadzi, słuchaj, bo on jest taki super, że my go tu potrzebujemy niby.
Skąd się brało licencję?
U starej się kupowało, a co?
Bo ja chyba nie mogę w takim razie, bo licencje trzeba za punkty, a ja ich bardzo mało trzepię, bo nie mogę robić zadań.
A jaką ci kupić tą narzędzie, jakie chcesz?
Siekierę, bo...
Chodź.
Ej, to ja nie będę w takim razie... Ja będę ci przynosiła wszystkie motylku, bo ja nie mogę pieniążków wydawać.
Ej. Nie, kup se normalnie. Masz siekierę. Wisielcowa, wziąłeś tą siekierę czy nie? Masz jeszcze jedną. Ja i tak się bawię w kilofy.
Ale to musisz pieniążka wydawać, a tak to ja mogę zbierać motylku, a ty je sprzedawać.
Japa tam! Dupa japa!
Ach, hej, łysy.
Siema łysy.
<laughs>
Dobrze ci widzieć. Idę kopać w kopalni.
Wisielcowa mało trzepie. Ja dużo trzepię.
Wisielcowa czepie w sam raz. Hej, Mr.
O tak.
Taliman, tali mi banana.
Idę czepać dalej.
Czep dalej. Ciekawe, czy mogę kosteczki tak... Ha! Mogę! Ja później będę na krokodyle polować.
Dobrze, ja idę polować na banany. Mnie gryzą.
Idź.
O, łysy się pakuje. No tak, bo ty jutro wracasz.
Tak! To chodź, weźmiemy jeszcze łysego na żeberka.
Placki ziemniaczane, hej!
Smacznego placki!
Smaczny nic.
<laughs> Jadłabym.
<laughs>
<laughs> Dupa japa się łysy, dokładnie tak. <laughs>
Perfekcja, no o co wam chodzi. Tak trzeba witać. <laughs>
Czemu trzeba zrobić przysługę Johnowi? Ponieważ John chce, znaczy babcia chce, żeby się John u nas wprowadził.
A ja nie chcę, żeby się do nas wprowadził. Mam coś do powiedzenia?
Ja też nie chcę. Ale babcia chce. Babcia wszystkim zarządza. Mam nadzieję, że szybko kopyrtnie i będzie spokój.
I zostawi spadek.
Oczywiście.
John jest samotny, czekaj, idę mu zająć się tą jego sztabką. Ty, właśnie zauważyłam, że John jest w sumie trochę podobny do Łysego, nie? Tylko Łysy nie ma brody.
Tak, jakby go pozbawić brody?
To byłby Łysy.
Tak, mógłby być.
To... <laughs> Czekaj, właśnie...
<laughs> To nie, to słuchaj, zajmij się jego sztabką, ja idę szukać bananów.
Dobra, ja się zajmę sztabką Łysego i mu zbuduję ten sklep jednak. Będziemy mili dla Łysego.
Mówisz, będzie miał co robić z życiem.
Tak. <laughs> This is for you, Łysy. Siur!
Siur.
Prowadź się, Łysy, do nas. Dostałam od Łysego gacie. Mam nadzieję, że to nie są jego gacie po tym, jak zajęłam się jego sztabką. <laughs> Takie trofeum, nie? <laughs> Trofeum gaciowe.
Juuu.
John, czy potrzebujesz jeszcze czegoś? Nie ma nic dla mnie do roboty.
Łysy aktualnie ma brodę, patrz, no to może się w pełni identyfikować z grą.
O! Łysy, właśnie zostałeś naszym łysym ze sklepu, nie z Brazzers, ale wiesz.
Prawda?
Ja nie wiem, czy chciałabym cię mieć jako łysego z Brazzers. Byłoby mi stosunkowo niezręcznie. Stosunkowo słowo klucz. Jesteś dla mnie zdecydowanie za młody, a ja dla ciebie za ciężka. <laughs>
Przetrzebiłam trochę tych guguli.
Ej, znalazłam krystala.
Widzę właśnie. <laughs> No cóż. Słuchaj, każdemu wedle potrzeb. Nie oceniam.
Nie oceniaj. Znowu mi się postać zmęczyła. Tu mi jakieś rzeczy, punkciki. <gasps> Dostałam za smaszowanie i za kochanie łysego.
O, spadłam. Gul, gul, chodź tu, gul, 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 gul.
Bij gulgula.
Wyskakuj z nóżek.
Czekaj, wezmę, złowię rybę.
<laughs>
Ty uważaj, bo zaraz John stanie się dziadkiem i idzie z testamentu. Łysy nie lubi starych. Chyba. Łysy. Spowiadaj się.
Tak, przy 100 osobach, no wiesz ty co?
To tylko preferencje.
W sumie, może mu się przydać.
Patrz, znalazłam rybę.
Może znajdzie chętnych. A są rozgwiazdy na tej plaży.
<laughs> Są.
<laughs>
Mazurskowo i piękne.
Ryb mi uciekł. Chyba nie umiem go złowić. Bo one tam daleko są, ale coś płynie.
O, kość. Łysy bierze od 16 do 40. Słuchaj, Młotka, załapujesz się.
Okej. Ale słuchaj, jeżeli to chodzi o kilogramy, to się nie załapuje, nie? <laughs>
<laughs> Ja też nie w takim razie.
Prawie złapałam rybę tylko po to, żeby się dowiedzieć, że nie tak się łowi. Ale jest dobrze.
<laughs> Prawie obiad. <laughs>
Czemu te ryby popłynęły wszędzie, tylko nie tam, gdzie zarzuciłam akurat? Co za ryby? O, płynie jakaś.
Blady lisek, ale centymetrów? 40 centymetrów to tak chyba trochę dużo.
Chyba tak. Nie rozumiem, w którą stronę mam obsługiwać tą wędkę, ale zaraz to rozkminię.
W którą stronę wędkę się obsługuje? Słuchaj, no. Nie sądziłam, że takich rzeczy będę musiała cię uczyć.
Chyba jakoś trzeba... Nie rozumiem! Bo jak ciągnę, to źle, jak nie ciągnę, to też źle.
Żółta koszulka za 654 pieniążka. Czy cię pogięło?
Po co komuś?
John. Tu?
Tam są raki chyba.
Ja są rak.
Raka się chyba nie łowi, tak. A może przytrzymaj przy rzuceniu.
Mam milion mięsów.
Próbowałam, ale to nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że jak już złowię tą rybę... A, że tu... No dobra. To mnie przekonuje. Za krótko trzymałam. Za delikutaśnie. Ale teraz jeszcze jak się złowi ta ryba, to jak ją pociągnąć?
Mhm.
Filip, przejrzałem wszystkie platformy streamingowe, żeby coś znaleźć na wieczór i nagle mi olśniło. Młotka na live'a. Sorki, że tak późno. Lepiej późno niż wcale. Witamy.
Witamy. Witamy bardzo serdecznie. Skończyliśmy dzisiaj ogrywać kota. Wczoraj było jedyne 6 godzin Simsów. Aha, bo teraz wystarczy, że... Nie rozumiem tego narzędzia.
Chodź, młoteczko, rzucać mięsko. Chodź. Łap mięsko. Chodź do mnie.
Czekaj, rybę łowię. I tak nie złowiłam. Bo to mi z automatu ustawia ostatnią siłę rzucania. Dziękuję.
Mięsko.
Mięsko jest pyszne mięsko.
Czy trzeba ci banana? Czy trzeba ci energii?
Mam. Wszystko mam.
Masz banana. Bierz banana. Mam jeszcze 6.
Jestem najgorszym rybakiem w historii i się właśnie zmęczyłam. Dziękuję, Wisielcowa.
Banana możesz zjeść. Pieczony. Dobry.
Ale ty wiesz co, ja bym się położyła spać. Bo już jest późno.
Dobrze. Kiedy o 17 idziesz spać?
Znaczy wiesz, ale tak, no w sumie tak to wygląda. To mnie, Filip! Dziękuję ci za zostanie dzielnym legionistą i za twoje wsparcie. Dużo miłości dla ciebie i fale na czacie. Chodź, Wisielcowa, idziemy spać. Jak za starych dobrych czasów, kiedy tu nocowałaś u mnie.
O tak.
Młocia, możesz tu jakąś wolną, chętną moderatorkę. Chętnie przygarnę. Dobra, będziemy licytować Łysego. Łysy to porządny chłopak, karmi, jest miły, chodzi z gołą klatą, a ma ładną gołą klatę.
Mówisz. <laughs>
Zabiera na wycieczki, jest bardzo uprzejmy i kto chce, to bierze. Znaczy w sensie, kto chce, to bierze Łysego, jak Łysy się zgodzi. Proszę bardzo.
Cena wywoławcza 1 grosz. Nie, to nie ja powiedziałam, to łysy.
Żartujesz? Cena wywoławcza przynajmniej 2 koła. I mówi dzień dobry. Dersi, ale on dziewczynki chce. <laughs> Tylko dziewczynki zgłaszają.
Rozumiem, 2 koła na łepek, w sensie dla ciebie i dla mnie.
Tak.
I czeszę się gąbką, tak? Czeszę się gąbką, oj złoto. <laughs> Uwielbiam.
Ale takie do roweru, koła.
Uwielbiam od dzisiaj stwierdzenie, że łysy czesze się gąbką. Piękne. Porządny, zadbany, pachnący, kulturalny. Siema, Mitsu. Dobrze cię widzieć.
Ale łysy wcale nie jest tak zupełnie łysy.
Coś tam ma brodę.
<laughs> Jak się myje, to 20 koła.
<laughs>
<laughs>
Greta, może ty weźmiesz łysego?
O.
Porządny chłopok.
Myślę, żebyście się dogadali.
Myślę, że tak. Albo chociaż na ruchanko go weź, będzie spokojnie.
Znalazłam żarówkę.
<laughs> Znaczy nie wiem, nie ruchałam łysego, <laughs> ale zakładam, że będzie spoko, bez umyty. I wysportowany, więc <laughs> byłby.
Łysy ma włosy? Ma.
Gdzie? Na głowie tam trochę w jednym miejscu, ale to reszta zgolona.
Trochę ma. Ale ogólnie nie musi być łysym. Łysina w tym przypadku jest wyborem, a nie koniecznością.
O tak. Co halo? Miron śpi tam.
<laughs> Już kable.
Greta, wiesz, gdyby nie Miron, to bym ci przetestowała i dała gwarancję, a tak to muszę wierzyć na słowo. I na to, co widzę, nie?
<laughs> A ile widziałaś?
Nie wiem, chodził z klatą po chacie, z gołą klatą po chacie, to widziałam wystarczająco.